Witajcie w kolejnym odcinku noworocznym. Dzisiaj jest pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego trzeciego, jest godzina trzynasta i odbieram pierwsze zamówienie z restauracji Namaste na Legnickiej. Dzień dobry. Jest. Thank you. Do widzenia. Dostawę mam bardzo blisko, jedyne kilkaset metrów. Dzisiaj Wolt płaci stawkę podwyższoną, szesnaście złotych, więc mam nadzieję dzisiaj zrobić rekord. Dzień dobry. Proszę bardzo. Miłego dnia, do widzenia. Od razu wskoczył mi Burger King w Magnolii. Dostawa również bliska, więc no, zacząłem późno, bo dopiero zamówienia zaczęły wpadać około trzynastej. A dzisiaj od dwunastej do szesnastej jest bonus do zrobienia, osiem zamówień i płacą trzydzieści pięć złotych, a będę miał teraz już drugie zamówienie, więc może nadrobię godzinne opóźnienie. Jak przystało na pierwszego stycznia, ruch na ulicach zerowy i w Magnolii również nikogo nie ma. Pustki, kilka lokali otwartych, albo nawet nie kilka, może dwa.
Sześć, sześć, jeden.
Tak, dziękuję. No i po minucie jesteśmy u klienta. Dzień dobry, proszę bardzo. Miłego dnia, do widzenia. I co, dostarczone dwa zamówienia i ruch w obszarze spokojny. No to ładnie. Ale przynajmniej zrobiłem dwa zamówienia w ile? W dwadzieścia minut niecałe. No i wpadło mi zamówienie z Pancho na Świętego Antoniego. Odbiór za dwanaście minut. I będziemy jechać gdzieś w okolice Grabiszyńskiej. Inżynierska. Jestem już pod Pancho, ale jeszcze mam osiem minut do odbioru. Także poczekam sobie na zewnątrz, bo jest dzisiaj piękna pogoda. Dzięki. Ok, jedziemy na Inżynierską. Mamy osiemnaście minut na dotarcie i dystans do pokonania cztery kilometry. Proszę. Do widzenia. Dziś we Wrocławiu bardzo ciepło, osiemnaście stopni mniej więcej pokazuje, siedemnaście teraz. Jest mi gorąco, jestem i tak lżej ubrany niż zazwyczaj, a jest mi gorąco, muszę chyba zaktualizować ubiór. Wpadło mi właśnie Charlotte na Świętego Antoniego. Ma być gotowe za siedemnaście minut i dostawę będziemy mieć na Zakładowej. Piszcie widzowie, jak tam Sylwester minął. Czy już wstaliście? Czy dalej śpicie?
No, zamówienie Charlotte jest gotowe przed czasem. Bardzo mnie to cieszy. Do klienta mam pięć kilometrów, ale to jest chyba droga trochę naokoło. Ja pojadę chyba inaczej, albo nie. No tak, tak, pojadę skrótem. Zaoszczędzę jakieś kilometr. Dzień dobry. Proszę bardzo. No i wpadło mi kolejne zamówienie, tym razem z Bantaj na Sienkiewicza. Zamówienie jest gotowe, nie, nie jest gotowe, będzie za jedenaście minut. I stamtąd będziemy jechać na Legnicką ponad cztery kilometry. Dobra, jestem na miejscu, do odbioru jest pięć minut, ale często w tym lokalu jest jedzenie gotowe i nie zaznaczają w aplikacji, więc się spytam. Super, dziękuję bardzo. No widzowie, widzicie, jedzenie było gotowe, więc warto czasem wchodzić i się pytać, niż czekać na zewnątrz. Do klienta mam prawie sześć kilometrów, no ale według Wolta jedyne cztery z kawałkiem, więc widać, jaka jest to różnica w tym przeliczaniu kilometrów po linii prostej, a faktyczną odległość. Dzień dobry, Wolt. Dzień dobry. Proszę. Piąte zamówienie zrobione, brakuje mi jeszcze trzech, żeby wyrobić bonusa, a na to mam godzinę i piętnaście minut, żeby przyjąć zamówienie. No i po kilku sekundach wpadło mi Namaste na Legnickiej. Byłem tutaj dzisiaj, gotowe ma być za dziesięć minut, ja już jestem na miejscu i stamtąd będziemy jechać na Sikorskiego. No jednak zamówienie gotowe, kliknęli, że gotowe, także wchodzę. Dziękuję. Bardzo fajnie, że jedzenie było przed czasem, bo jest wciąż szansa na zrobienie bonusa. No i jedziemy na Sikorskiego trzy H. Mam prawie pół godziny na dojazd. Jak widzicie, dojazd na Sikorskiego jest przez plac budowy. Tutaj buduje się najwyższy budynek, albo drugi najwyższy budynek we Wrocławiu po Sky Towerze. Mają skończyć to chyba za dwa lata.
Łącze. Proszę czekać.
Dzień dobry. No i mam kolejne zamówienie, jadę odebrać z Królestwa Ziemniaka. He, taki lokal, gdzie tylko ziemniaki są pieczone na różne sposoby, w różnych smakach. Jak tylko podjechałem, to status zmienił się na jedzenie gotowe. Dziękuję.
No i kurs mamy na Inżynierską. A nie, to jest Pizzatopia. Odbiór. A tamten gdzie był? Kurczę, nie pamiętam. Gdzie miałem jechać z tamtym zamówieniem. A, też w tym kierunku. No dobra, wezmę. Jest to niedaleko. Ale jak mi ta Pizzatopia znów zrobi w jajo, tam będzie masa ludzi i powiedzą, że jest jeszcze niegotowe, no to się zagotuje. Daję ostatnią szansę Pizzatopii na poprawę. <laughs> No to teraz będzie chwila prawdy, czy Pizzatopia leci w kulki również pierwszego stycznia, czy, czy nie. Czy może jakieś zmiany mają na nowy rok. No, upiekło się w Pizzatopii. To są zrobione, ale jeszcze nie wypieczone. dwieście osiem. Mam pierwszego podwójniaka dzisiaj. No i jedziemy najpierw na Grabiszyńską, a drugie zamówienie będzie bardzo blisko tego pierwszego. Taki podwójniak prawilny. Dzień dobry. I z drugim zamówieniem jadę na Inżynierską. Też niedaleko. Muszę okrążyć tylko ten budynek. A, otwarte. Dzień dobry. Otwarte jednak było. Proszę bardzo. Miłego dnia. Wzajemnie. Dziękuję. Do widzenia. Ósme zamówienie dostarczone, wpadł bonus trzydzieści pięć złotych, a teraz odebrałem zamówienie z Talii. Odbiór za dwadzieścia minut. Teraz walczę o bonusa popołudniowego do zgarnięcia pięć dych. Już mam chyba trzy albo cztery zamówienia zrobione i jeszcze muszę zrobić dziewięć. Do odbioru mam cztery minut z Talii, ale już wejdę i spytam się, może już jest. siedem, pięć, sześć. dziesięć minut czekania. Hmm, no na razie poczekam, zobaczymy. Może zaraz zmienię <laughs> zdanie i anuluję. Ale chyba nie, bo już przyjechałem taki kawałek do lokalu, więc szkoda to anulować.
Seven five six, right?
Tak.
Okay. Put one hand is down.
Thank you.
This uh, like glass bottles.
Oh. Okej. No i co? I pan po minucie mi przyniósł. A mówił, że dziesięć minut. Nie wiem, nie rozumiem. Chyba że ja w jakiejś innej rzeczywistości jestem i teraz po prostu fast forward ktoś ustawił z czasem. I te dziesięć minut minęło. Albo mnie U F O porwało. Kto wie. I jedziemy na Małopanewską zamówieniem. Jakieś cztery kilometry myślę. No trzy i pół.
Dzień dobry. Proszę tutaj złapać od dołu, dobrze? Jeszcze, bo jest ciężkie. Wpadło mi kolejne zamówienie z Pancho na Świętego Antoniego i będziemy jechać na Popowicką. W jedną stronę trzy kilometry z kawałkiem i w drugą trzy. Dziękuję. Kolejny piękny dzień. Zero czekania. Wchodzę do lokalu, odbieram. Albo jest na czas, albo jest dużo wcześniej. Żadnych opóźnień. Tak mógłby wyglądać cały rok, jeśli chodzi o punktualność. A jednak jedziemy na Białowieską, nie na Popowicką. cztery i pół kilometra. Hmm. A pokazywało chyba mniej. Ale to i tak jest po linii prostej, więc skąd taka różnica między Woltem a Google Maps? No cóż, zobaczymy na podsumowaniu później. Dzień dobry. Bardzo. Do widzenia. I wpadło mi kolejne z Jaffa Bar i Market na Placu Solnym. Ma być gotowe za dwadzieścia cztery minuty. No trochę długi ten czas. Może będzie również przed czasem jak poprzednie. Jestem już pod Jaffa i pokazuje mi apka, że drugie zamówienie czeka. Zaraz się dowiemy. Dziękuję. Drugie zamówienie to mam Max Premium Burgers z Galerii Dominikańskiej. Mam nadzieję, że też będzie punktualnie, bo tam to są cyrki ostatnio. Przepraszam. Hej, siedem sześć trzy Wolt. Dzięki. Max Premium Burger, kurczę, zaskoczył mnie również. pierwszego stycznia. Obsługa perfekcyjna. Nie mam nic do zarzucenia. No i pierwszy adres, pod który jadę, to Małopanewska. Widzę, że klient już czeka długo, bo jest dwadzieścia pięć minut po czasie. Tak, dojadę będzie czterdzieści, dlatego no wyruszam prędko.
Proszę.
A, przepraszam. <laughs> A, to dostawa bez kontaktu. I z drugim jedzeniem jadę na Legnicką z Jaffa. Zaraz sprawdzimy, czy jest opóźnienie. Tylko cztery minuty. Chyba to jest ta klatka.
Dzień dobry. Proszę bardzo. Jadę właśnie do K F C, do Magnolii. Zamówienie gotowe za minutkę. I dostawa będzie blisko, bo na ulicy Słubicką. Ładnie wystrojone ronda. No, budynki też. Dzień dobry. Dzięki. Dobry wieczór, proszę bardzo. Padł mi kawałek smaku od razu. Ma być gotowe za piętnaście minut. I będziemy jechać na Grabiszyńską ponownie. Będzie punktualnie, czy...
To jest.
Tak? Nie wie...
Będzie gotowe za no dwadzieścia minut.
A, okej, dobra. No cóż, muszę anulować zamówienie. No, kawałek smaku dzisiaj jest zarąbany i to nieźle. No, musiałem czekać kilka minut dobrych, żeby to zamówienie było zdjęte. Później mi wpadło kolejne z kawałka smaku. Musiałem znów czekać kilka chwil. Następne z kawałka smaku. No i w końcu trafiłem na punkt G z placu Nowy Targ. Dzięki. Ok, odebrane, jedziemy na Legnicką. trzy i pół kilometra do klienta. Już jest osiemnasta trzydzieści i mam zamówień trzynaście. Jeszcze potrzebuję zrobić cztery łącznie z tym teraz co mam. I wpada bonus pięć dyszek. I jadę od razu do Magnolii, do Burger Kinga odebrać zamówienie. Ma być gotowe za siedem minut. Ja tam będę za dwie. No i naszym celem będzie Legnicka. Kilkaset metrów dalej, czyli łączny czas dostawy wyniesie pięć minut. Takie kruciaki też spoko są. Czy może to jest sześć siedem trzy?
Nie, ale to już jest spakowane. Wiem, zawiodłem pana.
I mówię, że nie klikacie nigdy, że jest gotowe, więc... Yy...
Ale w sensie nie mamy gdzie kliknąć.
Więc... Yy... A, bo przychodzi po prostu zamówienie w systemie u was wewnętrznym, nie?
To jest. Pan menadżer może kliknąć, ale mogę zobaczyć ten monitor? Burger King.
Aha, kurde.
To jest tam.
No ja wiem. No to pierwszego stycznia to limity.
Rozumiem, śpiący pan jest tak jak ja rozumiem.
Sorki, to teraz ja zawiodłem.
Żaden problem.
Remis. <laughs> No, porażka. Nie wiem, co mnie do tego K F C wysłało. Przecież burger patrzyłem. Nawet mówiłem, że burger.
O, widzę, że już drugie czeka, więc zaakceptuję. No, z K F C teraz. Dzięki. No to wracamy do K F C. <laughs> To się pan zdziwi i pewnie pomyśli, co on, pijany znów wraca. Jednak wpadło mi tutaj do was dziewięćset czternaście. Dzięki. No to lecimy z podwójniakiem takim poprawnym, czyli pod ten sam adres dwa idą. A drugi klient od K F C znajduje się dwadzieścia metrów od pierwszego. Dobry wieczór, proszę bardzo. Dzięki. Podwójniaczek dostarczony, padł mi od razu Burger King z Magnolii i dostawę będziemy mieć też niedaleko. No co jest z tym zoomem? Na Popowice, na drugą stronę. W międzyczasie status zmienił się na spokojny, więc zamówienia już nie będą tak sypały jak do tej pory, a mi brakuje znów kilku do zrobienia bonusa. Albo jedno zamówienie, albo dwa. Muszę zobaczyć. Tak, brakuje mi tylko jednego i właśnie teraz ten burger, e, przypieczętuje moją wygraną dzisiejszą, czyli dwa bonusy o łącznej kwocie osiemdziesiąt pięć złotych albo osiemdziesiąt.
sześćset siedemdziesiąt pięć, tak?
Zgadza się? Dzięki. Zamówienie odebrane, jadę na Jelenią, również kilkaset metrów, ale muszę niestety objechać Magnolię, żeby przejechać na drugą stronę, więc jakieś dwa kilometry nawet muszę pokonać. No oczywiście mógłbym podjechać tutaj pod, y, przejście dla pieszych, przepchnąć skuter na drugą stronę i pojechać, ale nie chce mi się tego robić. Czasowo wyjdzie podobnie. Proszę bardzo. Do widzenia. No i wpadają kawałek smaku, teraz kubełek smaku, czyli ten sam lokal. No niestety oni sobie dzisiaj nagrabili, bo mają opóźnienie trzydzieści czterdzieści minut. Kurierzy przyjeżdżają co chwilę, anulują, przyjeżdża kolejny, anulują, więc pewnie już nikt tam nie będzie chciał się pojawić dzisiaj. W tym i ja. Także czekam na inne zamówienie. Dzisiaj kubełek smaku i kawałek smaku mają bana. No, bonusik drugi już wpadł. I teraz tylko robię zamówienia już takie ekstrasowe. No i jadę do Soleim na Świętego Antoniego. A z Soleim będziemy jechać na ulicę Grabiszyńską. Nie wiem, co jest dzisiaj z tym adresem, ale dużo zamówień wiozę na Grabiszyńską lub w pobliskie rejony. Nie ukrywam, że jestem mocno głodny i po zrealizowaniu zamówienia, po które jadę, pewnie uderzę na kepsa. Mam taką jedną miejscówkę kebabową, ulubioną. Tylko czy dzisiaj otwarte mają? Bo żadnego zamówienia od nich nie miałem. No, zaryzykuję, podjadę. Dobra, jestem na miejscu. Odbiór za sześć minut. I poczekam na zewnątrz chyba.
Nie chce mi się tam czekać w środku. A to dlatego, bo Suleim zawsze w aplikacji oznacza, że jedzenie jest gotowe, więc nie mam co wchodzić. Czas odbioru nastał, więc idę się spytać, czy jest gotowe, albo kiedy będzie, bo możliwe, że jakieś opóźnienia są. Dzień dobry, czy dwa dziewięć pięć jest?
A, jeszcze nie. A cztery pięć minut będzie.
Five minutes later.
Bardzo przepraszam za opóźnienie.
Nie ma sprawy, dzięki.
Same łyżki są, czy tylko
Ok, do klienta mam trzy kilometry. Po linii prostej, ładny kursik będzie. Dobry wieczór. Proszę bardzo. I od razu mi wpadło nowe zamówienie stali na Ruskiej. Ma być gotowe za szesnaście minut i stamtąd będziemy jechać na Hubską. Fajnie, bo przy Hubskiej jest ten kebab, o którym mówiłem, na którego mam ochotę, więc po dostarczeniu jadę coś zjeść. Minęła właśnie siódma godzina mojej zmiany dzisiejszej. Zrobiłem osiemnaście zamówień. Jadę po dziewiętnaste. Ten kebab da mi na pewno energii na jeszcze, żeby popracować ze dwie godzinki więcej, może trzy. No tak do dwudziestej trzeciej to już maks mogę pracować, bo jutro chcę w południe wyjechać ponownie, więc muszę mieć czas na odpoczynek. Tylko podjechałem do restauracji, już jest gotowe, ale fajnie. Dziękuję. No, dwadzieścia trzy minuty na dostarczenie. Czemu tak dużo? A, bo wcześniej było gotowe. A do klienta mam cztery i pół kilometra, ale pojadę chyba inną drogą niż ta, którą mi pokazuje Google Maps. Tu jest troszkę nakręcone, dziwne jakieś okrążenia. No dobra, muszę sam sobie to ustawić, swoją mapę. Okej, jestem na Hubskiej, szukam klatki. A, tu chyba po prawej. Nie. No, gdzie jest ta klatka? Żeby się nie okazało, że to z drugiej strony od ulicy. No nie, no tutaj jest oznaczona. siedem dwa, a gdzie siedem dwa A? A, takie malutką literką. Niewidoczne. O, i chcę wam pokazać najgorszy domofon na świecie. Te domofony. Nie widać po pierwsze znaków. Kolejność jakaś taka dziwna. Kod, żeby otworzyć drzwi, też skomplikowany. Wciskam, co mam wcisnąć. No nie zawsze klawisze się wciskają. No wpisałem kod i co zniknęło. No i to jest właśnie to, o czym ja mówiłem. Najgorszy domofon na świecie. O, weszło. I zobaczcie, ile straciłem czasu. No, gdzie fotokomórka też nie ma? Naprawdę. Muszę swoją latarkę włączyć. Ale szajs.
Jest. No tak jak restauracje dzisiaj super działają, tak klienci zawodzą. Nie podają pięter. Trzeba błądzić. Dobry wieczór. No i porażka, mój kebab zamknięty. No tu są jakieś dwa luknę, może coś, coś ciekawego będzie, co kupię.
Twenty minutes later.
Wpadł mi ekusze kebab. Dzień dobry, ja po numer sześć trzy sześć. Dzięki. Odebrałem kebaba z Ekusze Kebab na Komandorskiej. Będziemy jechać na Kruczą. Klient nie podał numeru mieszkania. No dzisiaj klienci <laughs> zawodzicie. Nie odbiera, także piszę do supportu, niech mu piszą, że czekam. Klient się obudził, oddzwonił, przekazałem mu kebaba i od razu mi wpadła Magnolia. Mam do K F C pięć kilometrów ponad. Numerek dziewięć dwa osiem.
Proszę.
Dzięki.
A drugi to jest dziewięćset dwadzieścia dwa.
Dobra, zamówienie odebrane, jadę do klienta na Małopaniewską. No tym razem K F C zawiodło mnie nieco, bo czekałem ponad dziesięć minut. No to już będzie moje ostatnie zamówienie, bo już całkowicie jest spokojnie na mieście. A do klienta mam jakiś kilometr. Dobry wieczór, proszę bardzo. Tak, wszystko, dziękuję. Miłego wieczoru.